siódmego sierpnia otrzymaliśmy zwiastun kariery w E A F C dwadzieścia pięć. Ku mojemu zaskoczeniu większość osób w komentarzach negatywnie zareagowała na zapowiedzi tego trybu. W tym filmiku chciałbym się podzielić własną opinią na temat ogłoszonych nowości i odpowiedzieć na pytanie, czy faktycznie w E A F C dwadzieścia pięć nie zobaczymy nic naprawdę fajnego, co mogłoby zachęcić graczy do zakupu tej gry dla tego trybu. Na wstępie zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji kanału, co bardzo pomaga mi w rozwoju na YouTube. Z góry dziękuję Ci za to. Ponadto polecam inne materiały o grach piłkarskich stworzone przeze mnie. Wyjaśnijmy sobie coś na wstępie. Nie chcę być adwokatem diabła i nie uważam, że E A robi wszystko perfekcyjnie w kontekście trybu kariery, który jest bardzo popularny i wiele osób dla niego, a nie dla Ultimate Team, kupuje nowe części. Ale też po najnowszych zapowiedziach nie uważam, że E A traktuje kariery jako niechcianego dziecka, które im zawadza, bo moim zdaniem w dwudziestce piątce zobaczymy kilka interesujących zmian, które mogą znacząco podnieść atrakcyjność tego trybu. Zacznijmy od dynamicznego punktu startowego. To jest coś, co powinno być w grze od dawna. Wiele razy chcieliśmy zacząć tryb kariery od bieżącego punktu sezonu lub z uwzględnieniem aktualnej sytuacji klubu. W końcu będziemy mieli na to szansę. Myślę, że to może być super impuls do rozpoczynania nowych karier w newralgicznych punktach sezonu, na przykład podczas sensacyjnych transferów, istotnych meczów ligowych czy kontuzji ważnego gracza. Na razie nie wiadomo pozostaje, których lig będzie to dotyczyć, mam nadzieję, że wszystkich, w tym Ekstraklasy. Niewątpliwie wprowadzenie tej nowinki ułatwi również podejmowanie decyzji związanej z wyborem klubu, bo na pewno wiele osób będzie chciało pomóc jakiejś potędze będącej w kryzysie. Druga istotna zmiana to zwiększenie symulacji i sztucznej inteligencji. Rzekomo komputer będzie dopasowywać się w trakcie spotkań do naszej taktyki i sposobu grania i sam będzie zmieniać swoją taktykę, a nawet ustawienie. Myślę, że jedną z najgorszych rzeczy w karierze jest monotonia i schematy gry, które powtarzają się w trakcie meczów z komputerem. Jeżeli sztuczna inteligencja zostanie odpowiednio zaprogramowana, to może to być olbrzymia zmiana, która znacząco poprawi imersję oraz fan płynący z prowadzenia własnego klubu czy zawodnika. Idąc dalej, do trybu zostaną dodane rozgrywki młodzieżowe w formie turniejów Rush, czyli meczów pięciu na pięciu oraz zwiększono liczbę krajów, do których można wysłać skautów. Oczywiście można narzekać, że naszymi juniorami nie zagramy w normalnych meczach, ale i tak możliwość gry w turniejach z akademiami innych klubów sprawi, że dużo łatwiej będziemy przywiązywać się do naszych perełek. Zamiast analizować, jak ich cyferki postępu rosną, po prostu wyprowadzimy je na boisko i sprawimy, że będzie o nich głośno już w nastoletnim wieku. Inna pozytywna kwestia to dodanie ikon do kariery zawodnika. Od teraz będziemy mogli na przykład poprowadzić Zidana w otoczeniu współczesnego składu Realu Madryt. Nie jest to może rewolucyjna zmiana, ale na pewno trafi w gusta oldschoolowych fanów piłki nożnej, którzy będą chcieli przeżyć karierę swoich idoli jeszcze raz, a może zrealizować jakieś scenariusze alternatywne, na przykład sprawić, że Henry nie był gwiazdą Arsenalu, ale innego angielskiego klubu. Będąc przy karierze zawodnika, rozbudowane mają zostać scenariusze początkowe dla prowadzonych graczy.
Chodzi oczywiście o tak zwany background opisujący początek naszej przygody. Czy startujemy jako zawodnik po ciężkiej kontuzji? A może wracamy do klubu, gdzie jesteśmy legendą? Albo ciąży na nas presja wielkiej piłkarskiej perły? Na pewno poszerzenie tej opcji w karierze zwiększy immersję i zachęci do grania kariery pojedynczym graczem. Oczywiście nasz wybór będzie miał wpływ między innymi na częstotliwość wystawienia zawodnika w pierwszym składzie, czy kontakty z mediami. Przechodząc do mniej istotnych zmian, na pewno ciekawą opcją wydaje się F C I Q, czyli zwiększenie znaczenia ról zawodnika oraz dodanie cech charakterystycznych dla menedżerów. Nasze decyzje taktyczne mają również mieć znaczenie w kontekście rozbudowanych konferencji prasowych. Oby tak faktycznie było, bo do tej pory kontakty z mediami były bardzo nużące i schematyczne. Nieco odświeżona ma być lista zadań, ale tutaj pewnie gracze najbardziej liczą na to, aby zarząd nie stawiał nam jakichś kosmicznych wymagań typu sprowadź paru graczy z jakiegoś nieznanego państwa i tak dalej. Pewnie większego wrażenia nie zrobi również dodanie po raz pierwszy żeńskiej kariery menedżera i piłkarek w formie pięciu najlepszych lig. Mimo wszystko ja sam chętnie poprowadzę kluby, w których znajdują się utalentowane Polki, tym bardziej, że grając z menedżerem będziemy mogli swobodnie przełączać się między klubami męskimi i żeńskimi. Na sam koniec odnotujmy, że w grze mają zostać poprawione social media, które będą reagować na postępy naszego zawodnika i trenera, a nawet spotkamy w grze Fabrizio Romano i innych informatorów ze świata transferów. Pozostałe drobnostki to między innymi zwiększenie wpływu pogody na rozgrywane mecze, na przykład częściej nasi gracze będą się ślizgać podczas deszczu, dodanie nowego trybu tworzenia skrótów z meczów, świetna opcja dla content kreatorów, czy kamera point of view, czyli po prostu perspektywa z oczu gracza. Ogólnie to uważam, że kariera w E A F C dwadzieścia pięć może być naprawdę zabawna. Sądzę, że zmian jest całkiem sporo. Może nie są to rewolucje, które sprawią, że przeżyjemy coś niesamowitego, ale i tak twierdzę, że były lata, w których kariera otrzymywała dużo mniejsze zainteresowanie twórców, a i tak gracze chętnie po nią sięgali. Tak jak wspomniałem wcześniej, szczególnie liczę na sztuczną inteligencję w poczynaniach komputera, bo jego schematyczność była tym, co mnie bardzo często odrzucało na wczesnym etapie kariery. A jak wy to widzicie? Czy jesteście w gronie osób, które uważają, że proponowane zmiany nic nie wniosą? Czy jednak czujecie choć lekkie podekscytowanie na myśl chociaż o jednej z nich? Czekam na wasze opinie w komentarzach i zapraszam do innych filmików na moim kanale.